Do końca wyjazd na wprost.
To wszystkim tu byś wjeżdżał.
I kombajnem wszystkim. A tak nie ma czym. A nie, na pewno się zmieścisz, musisz.
Co?
Tylko blisko tej musisz jechać, kapliczki.
Nie wierzę.
Mam cię prowadzić? Sprawdzać, nie?
No. A co będzie?
No. No może pięknie idziesz, idziesz.
Będzie?
Na pół metra. Masz jeszcze luzu. Tak. Pięknie. To tylko cię blokada koła cię uratowała. Ej, no panie, jesteś, rozpędziłeś się.
Czego? Ja nie mam strachu tu. Tu się na pamięć wjeżdża.
Tak, ale no kurczę, już po, po ziemi pojechałeś, a nie po drodze.
Ale nie.
A krzyczałeś, że za szeroka droga. Mówiłem, że więcej.
No ale mam metr od tego, od krzaków.
Tak.
A few moments later.
Cześć, witam was wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj szybka aktualizacja naszych tutaj prac. No jak widzicie, tutaj część już konstrukcji została rozebrana drewnianej. E, Tak, żeby tutaj można było pracować właśnie tą kopareczką. Sukcesywnie wywozimy kamień, staramy się kamień zostawić, który zostanie wykorzystany na podbudowę. Jak najwięcej szlaki, jakiegoś takiego gruzu słabszej, gorszej jakości, czy jakichś tam pustaków, czy cegieł. To się wszystko tutaj wywozi. No i będziemy powoli się przygotowywać pod dalszy remont, czyli tutaj wymiana drewnianej konstrukcji i przygotowanie tutaj budynku już pod użytek. Tak, została nam do rozebrania ta stara piwnica. Ostatnia belka, ona jest, po to jest tutaj zosta-, została zostawiona, bo nie przeszkadza na razie w niczym. Te schody też wychodzą stąd, tu praktycznie będzie cała przestrzeń ma być do użytku. No i teraz tak, miał tu być warsztat, taki ze wszystkimi naszymi narzędziami, który jest potrzebny, plus, plus garaż na samochód. No ale jesteśmy po konsultacjach z bratem budowlańcem i gdzieś tam w perspektywie najbliższych lat, jeśli ta nasza jakby tempo rozwoju zostanie utrzymane i no średnio mamy trzy hektary na, do roku, kupujemy, czasami więcej, jeszcze dodzierżawiamy, więc te, te gospodarstwo się cały czas powiększa. No, pojemność magazynowa jest jaka jest. W najbliższym czasie też, no tato jeszcze parę lat może mi pomoże, ale niedługo zostanę sam. No i pomysł tutaj z wylewką i zrobienie tutaj magazynu i zrobienie tutaj e, takiego magazynu e, no, na stropie. To, to będzie utopia z tego względu, że ja będę musiał tutaj sam wszystko szuflować i ja po prostu nie, dał, nie dałbym rady stu hektarów sam tutaj na przykład e, obsłużyć w żniwa i jeszcze to rozładowywać w taki sposób. Więc już jest postanowione. E, warsztat jest odłożony na następną inwestycję. Gdzieś go jeszcze wymyślimy, gdzie go zrobimy, bo będziemy mieli miejsce. E, ale cało, całe te pomieszczenie tutaj zostaje wybrana ziemia. E, robimy na równo. Wylewka i tak. Tu jest jeden silos wewnętrzny, drugi silos wewnętrzny i tam dwa mniejsze silosy wewnętrzne. Dwa mniejsze będą o pojemności dwudziestu dwóch ton w przeliczeniu na tam gęstość siedemdziesiąt pięć. I, a tu będą dwa trzydziestotrzytonowe silosy wchodzą. Drewniane wewnętrzne z taką perforacją, żeby niby, nie wiem czy to się dobrze spisuje, no ale podobno ma to wentylować z nadmuchem. I one będą szły wysoko, bo one będą miały cztery osiemdziesiąt aż poza ten tutaj, praktycznie do tego stropu, tak jak tutaj jest, tak? No i teraz szybka aktualizacja jeszcze, jak sobie wymyśliliśmy tutaj temat załadunku i rozładunku O kurczę, to, to jeszcze trochę wody jest, błoto się robi. Teraz mamy mocną odwilż. No, silosy mogłyby być większe, gdybyśmy od początku wiedzieli, że takie będzie przeznaczenie tego budynku. Bo w tej chwili podciąg, który tutaj wylewaliśmy, no nam trochę przeszkadza i wadzi. Ale z drugiej strony on trochę spina ten budynek przez całą długość. No jest potężny, ale może, może i dobrze się stało. Te cztery silosy to i tak będzie praktycznie czterdzieści procent naszej takiej magazynowej powierzchni na dzisiaj, czyli to będzie dość duża inwestycja i usprawnienie. No i teraz plan jest taki. E, zaraz pójdziemy poza budynek. Tam, z tamtej strony mamy wjazd na gospodarstwo. Jesteśmy teraz w części jakby podziemnej budynku, więc na tej ścianie zostanie wykonany na sześć metrów długi, żeby nawet, czy nawet siedem metrów długi, żeby nawet dużą szesnastką skorupową w przyszłości ewentualnie można było się na bok wysypywać. Będzie, chcielibyśmy zrobić kosz zasypowy, kosz przyjęciowy. Do tego może być, no to, to jest jeszcze kwestia sporna, może będzie po prostu krótszy, a zrobimy tak, żeby po prostu tyłem tylko kiprować. Z dużą wydajnością to miałoby być zrobione. Plus z kosza przyjęciowego pionowa żmijka, no pewnie dwusetka, dwumetrowa by wystarczyła, czy trzymetrowa z perforacją, z tymi perforowanymi otworami, żeby tutaj się sypał ten syf. No i później będziemy musieli go na koniec dnia po całym załadunku tutaj wyczyścić, bo tu będzie dużo kurzu i tego syfu. No ale no niestety w ekologii zwłaszcza należy ten taki mm, pył, ziemię, jakieś drobne chwasty, które trzymają wilgoć, odseparować. No i tutaj na środku kubełek. Kubełek pięćdziesięciotonowy, pięć ton na godzinę wydajności, żeby po prostu rozładunek trwał błyskawicznie. No i tak, jak pod sam szczyt i głowica czteropozycyjna na cztery silosy, plus piąty tam mamy suszarnię i wtedy możemy dosuszać piętnastotonówkę, mamy tam suszarnię, tu mamy cztery silosy. A rozładunek to silosy drewniane, ale chcemy zrobić autorską tutaj konstrukcję. Tu pójdziemy jeszcze troszeczkę w dół i lejki porobić do nich, żeby one były lejowe. I z, z lejka jedna żmijka zawsze na środek i wtedy stąd poza wiatę, bo tutaj jak koparka stoi, na razie jest gołe niebo, tak? Ale będzie, to wszystko będzie zabudowane wiatą. Jak będzie szła tak pod skosem żmijka duża, to będziemy mogli, mogli ją władowywać. No i w związku z tym, że tutaj tir nigdy nie przyjedzie, bo tutaj się nie wykręci, nie, yy, nie zmieści, to jeżeli byśmy mieli ładować tira, no to dzień wcześniej muszą trzy wolne przyczepy. Podjeżdżamy przyczepami, ładujemy przyczepy, a za stodołą tam, za tą przyczepą, jak widzicie, ma być E, tam by, by stał tir, no i wtedy prosto z przyczep był załadunek tira, godzina, duża żmijka e, i po wszystkim. I zobaczcie, tutaj jest o, ten nowy wjazd na gospodarstwo. I tu to by miało tak wyglądać. Tu będzie nowa droga, więc jak będziemy wjeżdżać nową drogą, to tu na miejscu tych pustaków już by się zaczynał kosz przyjęciowy. O, on by był aż mógł być do tego miejsca. Kiper na bok. Cofamy przyczepą. Tu nawijamy się i wyjazd. I nie ma nas. Także plan jest ambitny i dość... No zobaczymy. Zobaczymy, ile też to będzie kosztowało. No i teraz yy, pytanie do Was, czy warto się zastanawiać nad wentylacją? A czy wentylacja będzie oczywiście, to mają być wentylowane z nadmuchem silosy, ale czy warto się bawić w jakąś automatykę, czujniki temperatur, żeby on automatycznie załączał, czy po prostu samemu to pilnować i nie ma sensu się w to bawić? Ja o tym myślę z tego względu, że może mnie czasami nie być na gospodarstwie, jak będę na przykład we Wrocławiu, żeby tutaj się nic takiego złego nie działo, tylko pytanie, czy to się, czy to się sprawdzi. No i tak by było chyba na tyle. Taki jest pomysł. No to przetestujemy twój wyjazd, kierowniku budowy.
No nie wiem. Kurwa, czy ja wyjadę za pierwszym razem.
Jakby tej kapliczki nie było, to by w ogóle nie było tematu.
Tak.
Się zrobiło do końca, wyjazd na wprost
To wszystkim tu byś wjeżdżał.
i kombajnem wszystkim. A tak nie ma czym. Ale nie, na pewno się zmieścisz, musisz.
Co?
Tylko blisko tej musisz jechać, kapliczki.
Nie wierzę.
Mam cię wprowadzić?
Ja.
Sprawdzać, nie?
No. A co będzie?
No. No może pięknie idziesz, idziesz.
Będzie?
Na pół metra. Masz jeszcze luzu. Tak. Pięknie. To tylko cię blokada koła cię uratowała.
Nie.
Nie?
Nie musiałem blokować.
Tak miałeś ze trzydzieści centymetrów, czterdzieści. Pomogę ci trochę, światło ci włączę. Trochę masz towaru na przyczepie, co?
Ale nie ładuję, kurwa, żeby nie umrzeć.
No ale ile? Z osiem ton masz?
A, może i jest.
No to ziemia to na to ciężkie.
Ładna, już ciężkie jest, tak jak żwir.
Chyba, że nie wiem, czy będzie chciał się wyprzedzać. Tylko widać.
Już ja mam.
Wiem, że wszystko masz.
Światła może zgasi.
A napędy masz włączone? No, jest na pewno. Ton, bo aż, aż przydusiło go pod górę.
No, przydusiło go troszkę.
Trzeba załadować, żeby nad ranem pojechać, jak będzie przymrozek. Zmarznięty.
Robi kolejny jak pierni, wiesz? Nie chce, wiesz, zryć.
No, tak się mówi, ale... Jednak jak już puściła ziemia, to puściła, co?
Tak.
Nie ma zmiłuj się. A to trzeba właśnie nad ranem po jednej przyczepie też zwozić.
Tak, tak.
I koniec, no nie będziemy tutaj...
Robić tam, gruzować i spokojnie robić.
Tak, a mamy jeszcze przy traktorze coś porobimy małym czy tym. Za dzień, za dnia.
Bo zrobimy tutaj
Zbombardujemy, no i to nie bez, sen, bez sensu. Nam się nie pali, a, a będą źli sąsiedzi. No ale powiem ci, że tu masz osiem z tyłu, jakbyś miał dwanaście, to już nie wiadomo, czy by wyjechał.
Tak.
Jedzie ładnie, ale widać, że cały czas grzebie. Ja pierniczę.
Cały czas grzebie. Masło.
No i ciężko ma.
Ale poszło.
Dobra, ja wsiadam.
Jeszcze, jeszcze trochę. E. Jeszcze tyle, trochę. Trochę do tyłu. Dobra.